Witam wszystkich, z tej strony Chaczyk, a dzisiaj mój bike check. Opowiem Wam, na jakich częściach jeżdżę, dlaczego je mam, czy je polecam. Zapraszam do oglądania. Przechodząc od góry, jeżdżę na gripach Primo Griffin. Miękkie gripy, dosyć wytrzymałe, nie robią odcisków, nie farbią jak czarne Odi, godne polecenia. Obok mamy barendy, Strangery Pluxy, nylonowe barendy, skręcane na śrubę imbusową. Przytwierdzone do kierownicy Federal Drop V dwa, czteroczęściowa kiera, jest ze mną już od czterech lat, żadnych, e, pęknięć, wgniot, kiera jest nadal prosta, bardzo solidna. Do kierownicy mamy przytwierdzony mostek, e, Stress Kiprich V dwa, długi mostek, wysoki wznios, taki jak najbardziej mi odpowiada. Poniżej mamy stery, tutaj nie ma co się zbytnio rozwodzić, są to stery B S D High Riser. Stery jak stery, fajnie się kręcą przy barspinach. Poniżej mamy widelec Odyssey R dwadzieścia pięć, jak sama nazwa wskazuje, e, dwadzieścia pięć milimetrów offsetu, fajne do trików na przednim kole, do nose manuali, oczywiście no do żywotnej gwarancji. Przejdziemy teraz do przedniego kółka. Przednie koło toczy się na oponie Eclat Mirage, e, rozmiar dwa czterdzieści pięć, bardzo solidna opona, super przyczepna, bieżnik się szybko nie ściera. Przednie koło, e, jest zbudowane z piasty W T P Helix, oczywiście na boltach. Bardzo dobra piasta, dosyć tania, łożyska nadal swobodnie się kręcą. Obok mamy zamontowane uniwersalne hubguardy Eclat Servo, oczywiście stalowe, e, nie wyznaję plastikowych hubguardów, szybko pękały mi przy grindach. E, z boku mamy przytwierdzone pegi Tres, e, Plastit Alu, mm, aluminiowy rdzeń z plastikową nakładką. Bardzo solidne pegi, nakładka jest nadal cała, godne polecenia pegi. Szprychy. Są to różne szprychy, mm, bodajże eklaty i C N-y. Szprychy przytwierdzone są na obręczy Odyssey Hazard Light. Jest to bardzo sztywna, pięciokomorowa obręcz. To idzie w parze z ceną, jest to wysoka półka. Obręcze nie do zajechania. Teraz przejdziemy do głównej części mojego roweru. Jest to rama Will the People, e, Paradox.
e, rozmiar dwadzieścia siedemdziesiąt pięć, idealny pod mój wzrost. Tylny trójkąt dwanaście i siedem, krótki do robienia manuali. Rama posiada najnowsze, e, nowinki technologiczne od Wheel the People. Mamy tutaj, e, podwójne gasety na główce ramy, mm, oraz fajne łączenie z wytłoczonym logo Wheel the People. Mm, dodatkowo mamy w ramie zastosowane zintegrowane napinacze. Dzięki nim, e, łańcuch u mnie jest stale dobrze napięty. Dodatkowo, no nie ukrywajmy, przyciemnione spawy robią taką robotę. Strasznie mi się to podoba. Oczywiście na dożywotniej gwarancji. Teraz przejdziemy sobie do napędu. Śmigam na platformach Ekrat Seeker, na łożyskach maszynowych. Duża, solidna platforma. Piny się nie ścierają przy grindach. Nadal dobrze się trzyma na nich podeszwa od buta. Korby Odyssey, Thunderbolty, e, rozmiar osi dwadzieścia dwa milimetry, korby dwuczęściowe. Na dożywotniej gwarancji, jest to już moja druga para. Jestem z nich mega zadowolony. Rozmiar ramienia korby to jest sto sześćdziesiąt pięć milimetrów, także są krótkie. Nie haczę nogami o pegi podczas, e, robienia różnych trików. Mm, Do korb mamy przymocowaną zębatkę z guardem. Jest to Stress, e, Pentaguard. Aluminiowa zębatka z aluminiowym guardem. dwadzieścia pięć zębów. Że parę razy gdzieś dostała strzała, nadal jest prosta, zęby są całe. Łańcuch. Jeżdżę na łańcuchu Shadow Interlock V dwa. Oczywiście half link, no bo innej opcji to ja na razie nie wyznaję. E, bardzo solidny łańcuch. Przekonałem się o tym, gdy nieraz upadałem, e, niefortunnie o poręcz przy grindach i łańcuch mi się nie zerwał. E, wcześniejsze łańcuchy, które miałem, zwykle są jakieś single speedowskie łańcuchy, pękały mi od razu przy lekkim dotknięciu murka. A tutaj łańcuch mi się trzyma i jeżdżę już z nim dwa lata bodajże, także bardzo solidny łańcuch i mega gruby. Fajnie, fajnie to wygląda. Łożyska supportu są to dedykowane do korb Odyssey Mid B B dwadzieścia dwa milimetry. E, do łożysk mamy, e, przymocowany, e, skny B B Guard. Fajny guardzik, e, dla ludzi, którzy grindują często na korbie. Nie niszczą sobie tak mufy supportu przy grindach. E, jest to nowość od S K N Y. Fajny bajer, wyprodukowany w Polsce, także można swobodnie sobie zakupić.
Teraz przechodzimy do siodła. Siodło to jest Federal e, Big Logo. Miękkie, grube siodło. Tutaj nie ma co się rozwodzić. Siodło jak siodło. Różnią się tylko materiałem. Generalnie faty to są wszystkie takie same. Sztyca Fiend Team Pivotal. Tutaj nie ma co gadać. Sztyca jak sztyca. Ta już ma za sobą cztery lata. Mogę wspomnieć, że jest w systemie Pivotal, tak samo jak siodełko. Także nie ma prawa, że mi się siodełko przesunie podczas jazdy. Teraz przejdziemy sobie do tylnego kółeczka. Yy, dokładnie tak jak z przodu, opona Eclat Mirage. Poniżej mamy obręcz, tak jak z przodu. Yy, Odyssey Hazard Light. Szprychy to są Federale Stance. Widzę chyba dwa trzy, yy, gdy zgrubiają się tutaj do główki yy, szprychy. Dzięki czemu przy grindach e, szprychy nie wypadają, nie łamią się, są cały czas na miejscu, mimo że tutaj czasami niektóre kolidowały z różnymi poręczami, są tu wytarte, ale nie pękły, także widać, jaka tu jest jakość, jeśli chodzi o wykonanie tych szprych. Piasta, jest to Will the People Hybrid, oparta na systemie Magna Drive, czyli na magnetycznych zapadkach. W łatwy sposób możemy przekształcić piastę Freecoaster w typową kasetę. Dodatkowo system zapadkowy jest dużo bardziej niezawodny niż standardowy typ K H E, jeśli chodzi o freecoastery. Jest to mój pierwszy freecoaster w życiu. Jestem z tej piasty mega zadowolony. Nie robiłem żadnych serwisów. Piasta trzyma się ciągle i działa normalnie jak nowa. <laughs> Fajna piasta. Ustawienie tutaj slacku też jest dużo większe niż w standardowej pieście Freecoaster, dzięki wkładkom, które są w środku piasty. Po stronie drivera mamy zastosowany guard, standardówka G-Sport Unique Guard. Nie przeszkadza on w rotacji łańcucha, oczywiście stalowy. Po przeciwnej stronie mamy guardzik dedykowany do tej piasty, nylonowy. Rzadko grinduję po lewej stronie, dlatego nadal jest seryjny guardzik. Tak samo jak z przodu mamy po obu stronach pegi Stress Aluplastic. Na tyle grindów, ile ja przejeździłem, to mogę stwierdzić, że firma jest tak solidna. Nigdy nie miałem tak dobrych pegów, że nakładka po dwóch latach nadal mi się trzymała i nie wskazywała na to, że E, trzeba byłoby je wymienić. Jedyny minus pr-, e, aluminiowych pegów jest to, że, e, krawędzie pegów strasznie szybko się ścierają i przez to czasami jest problem, żeby włożyć klucz nasadowy, także muszę czasami po prostu wypiłować odpowiednią średnicę, aby wsadzić, e, klucz do środka. Mm, ale poza tym pegi się nadal sprawują, wkładka jest cała, mm, nie ma jakichś żerów, nie rozrywa się, także jest dobrze. To był mój bike check. Piszcie w komentarzach, co chcielibyście zobaczyć nowego na naszym kanale. Nara.